Banana Kong, Banana Kong dwa. Tap to start. Dobra, lecimy. Wcześniej mnie zabiła taka pirania, jak próbowałem, czy to jest warte zagrania i czy to nie ma, czy to nie ma reklam nad wyraz dużo. Kurde, zapomniałem, jak się przez to przeskakuje. Oa! Czyli nie można nawet chwilę zaczepić, bo od razu jest lipa. Są oczywiście jakieś Key to the shop, tap to the open, shop, shop unlocked, go to shop. No to pokażcie ten shop. Dobra, muszę jeszcze zobaczyć podgląd, bo nie patrzyłem, czy jest dźwięk normalnie, standardowo, ale powinien być. Dobra, jest dźwięk, po... jest gitarka. Zrobię sobie jeszcze tylko czacik, może ktoś wpadnie. Ech, no dobra, dress, perks. Zobaczmy dress. Uuu, tysiąc dolków, a ja mam tych dolków ile? Zero. Dwie, dwa tysiące bananów. V I P za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie, za dwadzieścia trzy zeta prawie. Brak reklam za siedemdziesiąt cztery złote, czyli będą jakieś reklamy. Dobra, to na razie tyle chyba. A co to jest perks? Okej, power ups, tak zwane. Special. No dobra, to to będzie chyba bardziej y, potrzebne do update'owania. Spoko. Wygląda na razie, znaczy jest drogo, od razu widać, że jest drogo, ale czy będzie to kwestia y, taka, że nie da się grać? Hat. Aha, no hat. Dobra, okej. Wszystko kumam. Możemy wziąć tap to start i próbować jeszcze raz. Chociaż ja to standardowo nie będę... Kurde, nie będę najlepszy, to wiadomka. Tylko muszę sobie przypomnieć, jak się odbija od tego dziadostwa. Dobra. No, ale wyjdź już stąd, ziom. Wyjdź już, wyjdź, wyjdź. Aha, play again. Dobra, tap to start. Fajna, wygląda naprawdę przyjemnie. Ale fart znowu. Dobra, do dołu się trzeba nacisnąć, żeby się dobrze odbić. I teraz mam special. Kurde, nacisnąłem... W... A. Widzę dzisiaj kolejny live. No dzisiaj będzie kilka live'ów, bo chcę się pozbyć troszkę gierek. No widzicie i... No taka, taki temat, że, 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 że wyskakują mi same reklamy, od razu dla mnie eliminują grę po prostu z grania. Robię live'a i wy, wywalam ją, choćby była niesamowita, bo nienawidzę, bo jeżeli ja bym miał sobie sam decydować o tym, kurde, że, że, że reklama mi się włącza, no to spoko, nie? Ale jeżeli za mnie decyduje gra, kiedy się włącza reklama, no to niestety do widzenia, dziękuję bardzo, tak? A Stumble Guys będzie, no właśnie dzisiaj, tak jak mówię, chcę się pozbyć gierek z, z, z dysku, także Stumble Guys, no nie chcę się Stumble Guysa pozbyć, że Stumble Guys chyba nie, ale no nie wiem, wiesz, bo nie wiem, co będzie dalej. Na razie nie. Na razie mówię, że nie, ale no i dzisiaj, kurde, no i dzisiaj niestety wieczorem wychodzę z domu na pewnie do nocy, wrócę pewnie rano. Że to też opcja, że, że chcę zrobić jak najwięcej live'ów z gierek, które, e, no, które mam, zalegają mi na dysku i chcę się ich pozbyć. E, support us with your rating. Dobra, na razie olać rating. Musiałbym wam dać naprawdę extra reward. siedem big winning day. Dobra, start, play. I tak siedem dni nie będę grał. Dziwne jest, że są cały czas inne plansze, nie? Nie wiem, o co chodzi. Czemu się zmieniają? Nie jest cały czas ta sama planszeta, tylko cały czas inne, nie? Wow! Fajnie. Osiągnięcie odblokowane. <laughs> Okej. O, to muszę walnąć, okej. I to tak... Jaj, nie wbiłem. Dobra, to też nie wbiłem, ale jaja. Może teraz. Też nie wbiłem. Nie! O, dobra. <laughs> No fajna jest, fajna jest, przyjemna. Szkoda, że są reklamy. No ale nie dziwię się, no ci deweloperzy, którzy robią e, te gierki, no nie robią ich po to, żebyśmy mogli grać za friko, tylko po to, żeby na nich zarobić. No i to nie jest przyjemne, ale kurde, no świetnie wygląda. Wygląda jak, jak takiego jednego dewelopera, którego często gram w platformówki. Nie będę wymieniał nazwy, no bo nie chcę robić nikomu tu reklamy niepotrzebnej. Ale pierwszy raz dotarłem do końca. Madzia Fadzia. Fajna. Gdyby nie reklamy, to naprawdę przyjemna. Coś dostałem. Great job.
Retro D J Pin minus dwadzieścia. Tomorrow back. Dostanę wtedy znowu. Znowu gra bez grania z kimś. No tak, tak. Nie zawsze gram w gry, że się gra z kimś. Tylko próbuję też pokazać gierki na kanale, które są fajne. Znaczy, i testuję sobie po prostu takie gierki, wiesz, z dupy. Żeby ktoś nie musiał szukać tak jak ja szukam. Rozumiesz? Co to za małpa? Ta małpa to...
Robot sprzątający to inteligentny pomocnik, który odkurza i
Kurde, no i widzicie, i to jest to, co po prostu eliminuje tę gierkę dla mnie w ogóle. Kup teraz nacisnąłem. <laughs> Gdzie jest X? Gdzie jest X? Nie chcę tego, nie chcę kup teraz. Chcę cofkę, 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 cofkę. Cofkę chcę. <laughs> Dobra. Ale nie ma Xa, widzicie to? Dobra. Eee, wracając do tematu. Nie gram zawsze gierki, które się gra z widzami, bo po prostu chcę, żeby ktoś jak ktoś nie musiał szukać gierek jak szuka. Tylko sobie na przykład wejść na mój kanał, zobaczyć, o fajna, i ściągnąć sobie i zagrać, nie? Musisz kupić, żeby dalej grać. Tak, wiem, ale ja nie mam zamiaru tyle grać, nie? A, pierwszy raz tam wbiłem. Kurde! <laughs> Ale jestem słaby. Dobra, jeszcze raz. Power Up pięćset. No ta gra będzie trwała... Ten live będzie trwał dwadzieścia minut max. <laughs> Bo widzę, że, że dłużej nie pogram. <laughs> Dobra. Jeuu! <laughs> Fajna, no jest dużo opcji. Te banany, co mnie gonią z tyłu, nie mogą mnie dogonić. Ja, ty jesteś e, telefoniren gamer. Tak jest. Dokładnie tak. Nie użyłbym tego języka, <laughs> ale tak. Run five thousand meters. Nie zrobię tego.
Robot sprzątający to inteligentny pomocnik, który odkurza i mopuje za ciebie.
No wiem. Fuck you! <laughs> osiem minut, a mnie już ta gierka wyprowadza z równowagi.
Zamień sprzątanie w czystą przyjemność.
Ostatnia próba. Zobaczymy jeszcze shop. Mam sześćset osiemdziesiąt jeden, także kupię sobie ten power up. Tylko ja bym sobie kupił... A co to jest? Aha. Dobra, a to? Surprise gift from the jungle spirit will open, open after fifth. No dobra, tyle to ja nie, do, nie dojdę, nie? Dobra, tu.
Można borem grać. Tukan. Dobra, to dawaj tego tukana. Tukan za pięćset. Dawaj, dawaj tukana. Dawaj tukana. Nie da się. Jestem za słaby, żeby zagrać tukanem. Dobra, ostatnia próba, nie? Wyłącz internet. No tak, świetny pomysł, naprawdę. Że też ja na to nie wpadłem, żeby wyłączyć internet grając, yy, robiąc live'a przez neta. Kurde! Czy ja powiedziałem, że gram ostatni raz? Dobra, to jeszcze raz. Best run dwieście trzydzieści osiem, a oni chcą, żebym ja pięćset dobiegł. Szaleli chyba. Nie, chciałem się odbić. No dobra, to ostatni raz, ale teraz już przysięgam. Jak nawet jak dednę, to będzie koniec, nie? Gra jest naprawdę fajna, przyjemna, wygląda fajnie. Myślę, że ktoś, kto lubi platformówki, to tego szuka. No to nie był ten raz, o którym mówiłem, że to ostatni raz, także jeszcze raz.
Robot sprzątający to inteligentny pomocnik, który odkurza i mopuje za ciebie.
Kurde. Inteligentny pomocnik. I mopuje za ciebie. Dobra, ale teraz przysięgam, nawet jak będzie dwa metry przebiegnę, to i tak ostatni raz zrobimy. No dobra. <laughs> Nieważne. <laughs> Nie gram w tę grę. <laughs> Nie gram w to. Nie gram w to. Zaraz włączam następną gierkę. Eee, no i co? No, giera wygląda naprawdę fajnie. Jest kolorowa, jest fajna, jest śmieszna. Ja jestem słaby, dlatego nie pogram więcej, ale być może ktoś akurat takiej gierki szuka. Także lecimy następną gierę za jakieś tam parę minut, a ta gierka ląduje do kosza. Nara! Kiedy Rukoj? Nigdy.